Autyzm a glina.
Autyzm a glina. Chciałaś, Justynko, zapytać, czy glina jest dobrym materiałem na pracę z osobami ze spektrum autyzmu, tak? Glina jest tak cudownym materiałem, bezpiecznym dla osób ze spektrum autyzmu, ale także dla małych dzieci, dla osób starszych. Jest bardzo wskazana wręcz na takie zajęcia z osobami ze spektrum. Przede wszystkim pełni rolę terapeutyczną przez usprawnianie motoryki małej, przez to gniatanie, przez wałkowanie tej gliny. Ale dla mnie tak, daje takie poczucie sprawczości. Takie osoby mogą wyrazić, wyrazić swoje emocje. Także jak najbardziej na tak, glina jest świetnym materiałem dla osób ze spektrum autyzmu.
Czy osoby ze spektrum mogą uczestniczyć w terapii sensorycznej?
Mam przyjemność pracować z dziećmi, jak i z młodzieżą ze spektrum autyzmu, którzy przejawiają zaburzenia integracji sensorycznej, nadwrażliwość czy podrażliwość wzrokową czy słuchową, a integracja sensoryczna pozwala nam na przynajmniej po części zniwelowanie tych zaburzeń. Więc tak, jak najbardziej.
Czy osoby ze spek- Czy osoby ze spektrum mogą uczestniczyć w lekcjach religii?
Oczywiście. Pan Jezus kochał wszystkie dzieci.
Pan Jezus kocha wszystkie dzieci.
I powie- powiedział, żeby, że wszyscy mogą do Niego przyjść.
Powiedział przyjść.
Dzieci ze spektrum nie tylko uczestniczą w lekcji religii, ale też przyjmują sakramenty święte. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy ich wiara jest wystarczająca, czy dokładnie wszystko rozumieją, czym jest, kim jest Komunia Święta, to bazujemy na wierze ich rodziców i na wierze naszego Kościoła.
Asia.
Czy osoby ze spektrum potrzebują wsparcia logopedy?
Oczywiście, że tak. Jestem logopedą, pracuję na co dzień z osobami, z dziećmi zwłaszcza, ze spektrum autyzmu między innymi i widzę, jak duże zapotrzebowanie z ich strony e, na pracę logopedyczną. Każda osoba potrzebuje porozmawiać, potrzebuje wyrazić to, co czuje, to, co myśli, ale niestety dzieci ze spektrum mają z tym problem i potrzebują, e, potrzebują pomocy, zwłaszcza z naszej strony, ze strony logopedy.
E, Pracujemy z dziećmi indywidualnie, bo one najbardziej tego potrzebują w ten sposób, takiej pracy. I dodatkowo logopeda może też pomóc rodzicom, nauczycielom podpowiedzieć, jak pracować z danym dzieckiem, bo każde, każde ma inne zapotrzebowania i inaczej będzie miało inny sposób na porozumiewanie się. Każdy jest inny.
I tak samo siostrom, nie?
Pewnie, że tak.